Trailer filmu Spider-Man No Way Home pojawił się w sieci i zaoferował nam pierwszy wgląd na trzecią solową przygodę Spider-Mana w Marvel Cinematic Universe. Dostaliśmy zarys fabuły, potencjalnych przeciwników, jak i zawsze garść świetnie wyglądających scen. Jednak jest to trailer i Marvel potrafi zmanipulować nimi tak, że ostateczny produkt wygląda zupełnie inaczej. Jak w przypadku pierwszego trailera Far From Home, który jest kompletnie inny od drugiego i ostatecznego filmu. Nowy trailer pokazał wiele ciekawych rzeczy i już teraz możemy spokojnie snuć swoje spekulacje odnośnie akcji tego filmu. Więc dziś przygotowaliśmy 5 najciekawszych teorii, które mogą się sprawdzić właśnie w filmie Spider-Man No Way Home. Trzeba jednak zaznaczyć, że są to tylko teorie, nic więcej, jednak które mają jakiś punkt zaczepienia właśnie w nowym trailerze. Oczywiście przed rozpoczęciem zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu możemy się dalej rozwijać i tworzyć dla Was ciekawsze filmy. W tym miesiącu wszyscy subskrybenci biorą udział w konkursie, gdzie do wygrania jest figurka Funko Pop waszego ulubionego bohatera MCU. Tak więc subskrybujcie nasz kanał, aby brać udział w tych i we wszystkich następnych losowaniach i za wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. To nie jest prawdziwy Doctor Strange. Od momentu pojawienia się trailera wiele osób zwróciło natychmiastową uwagę na samego Strange'a, który zachowuje się dość dziwnie. Jego solowy film pokazał, że z aroganckiego dupka stał on się jedną z osób, która spokojnie stawia swoje życie i cierpienie na szali tylko po to, aby uratować ludzkość. Ba, nawet w Infinity War powiedział Tonemu, że woli, aby on i Peter zginęli, niż żeby kamień nieskończoności wpadł w ręce Thanosa. Jednak ostatecznie oddaje kamień, ponieważ wie, że to jedyne rozwiązanie. To wszystko pokazało, że on dojrzał jako superbohater i nie podejmuje już durnych decyzji. No i cóż, w trailerze No Way Home podejmuje taką decyzję, kiedy to rzuca jedno z najtrudniejszych zaklęć. Wong ostrzega go, aby tego nie robił, jednak arogancja i narcyzm wygrywają ponownie walkę z rozsądkiem. Dlatego też i mówi się, że ten Doktor Strange, którego widzimy w rozmowie z Peterem, to wcale nie jest on. W MCU jest wiele osób, które potrafią wcielić się w inną postać jak Skrulle czy nawet Loki. Jednak w tym świecie istnieją inni czarodzieje, jak na przykład Baron Mordo, który obrał sobie za cel pozbawienia niegodnych ich mocy. Jego pierwszą ofiarę widzieliśmy w scenie po napisach filmu Doctor Strange i nie chcę tutaj używać tego sformułowania, ale wydaje mi się, że tą osobą, która wciela się w Strange'a, może być Mephisto bądź Nightmare. Wykorzystują oni Parkera, na którym mogą użyć tego zaklęcia, aby rozpętać międzywymiarową wojnę, na której mogą po prostu zyskać. Dziwne, że po wszystkim to Strange robi tak ryzykowny ruch i to z kim? Ze Spider-Manem, gdzie to Steven doskonale wie, że nie jest on łatwą osobą do opanowania. Dodatkowo w scenie z pociągiem wydaje się, że widzimy kompletnie innego doktora niż tego, którego widzieliśmy wcześniej, więc podmiana głównego doktora i pojawienie się rzeczywiście złego doktora wygląda jak dobry początek, jeśli chodzi o multiverse. Mogliby zrobić to samo, co widzieliśmy w Harry Potter i Czara Ognia, gdzie to przez cały film widzieliśmy inną wersję Alastora.
Pakt z samym Mephisto. Oczywiście kolejna produkcja Marvela i kolejne spekulacje dotyczące pojawienia się Mephista. Jednak w przypadku Spidermana i jak bardzo oderwany on jest od spraw magicznych jak Doctor Strange czy Wanda, to nadal miał on w komiksach ogromne powiązanie właśnie z memową już postacią Mephisto. Istnieje komiks zatytułowany One More Day, który opowiada o przygodach Petera Parkera i jego żony Mary Jane Watson. Niestety pewnego dnia zostaje postrzelona ciocia May i aby ją ratować, Peter Parker zawiera pakt z Mephisto. Na jego mocy ciocia May wraca jak gdyby nigdy nic do zdrowia, jednak Spider-Man traci swoje małżeństwo. Po rozmyślaniach Mary Jane i Peter zgadzają się i cała ich wspólna historia jest wymazywana. To spotkało się z ogromną krytyką czytelników, ponieważ ten wątek wymazał ogromną ilość historii, które fanom się podobały. Tak, one dalej istniały, ale sam bohater zaczynał praktycznie od nowa. Jak się to ma z No Way Home? Mówi się, że ten film będzie okraszony bardzo emocjonalną śmiercią i wiele osób właśnie i stawia na ciocię May. Historia Multiverse w komiksach też jest ładnie powiązana z Mephisto, który podbija inne wymiary, więc co jeśli te wszystkie sceny walki Doktora i Spidermana są następstwem właśnie paktu z Mephisto? Ciocia May umiera, Peter chce ją ratować i sprzymierza się z Mephisto, jednak jak na prawie diabła przystało, wykorzystuje on Parkera, który z pomocą Doktora musi odwracać to, co właśnie się wydarzyło. Brak innych wersji Spidermana. Wszyscy, gdy zobaczyliśmy nowy trailer, mieliśmy nadzieję, że Sony i Marvel pokażą albo choć jakoś zasugerują pojawienie się Tobey Maguire'a i Andrew Garfielda w swoich wersjach Spidermana. I prawda jest taka, że jest zbyt wiele plotek i dowodów na to, że ich zobaczymy. Jednak co jeśli nie? Co jeśli Marvel i Sony nie zdecydują się na ściągnięcie innych, ponieważ kompletnie przyćmi to obecną wersję, która może na tym mocno ucierpieć? Ludzie ponownie pokochają Tobey i Andrew, co sprawi, że Tom Holland będzie miał trudniejszą drogę. Wydaje się, że akcja tego filmu może dotyczyć po prostu naprawy Petera i Doktora tego, co działo się po niezbyt udanym zaklęciu. Próbują oni pozbierać złoczyńców, którzy właśnie wymknęli się spod kontroli przez multiverse i tak naprawdę to tyle. Patrząc na takiego Doktora Octopusa, Green Goblina czy nawet Electro, to żaden z nich nie powinien mieć większych szans w walce z tak potężnym Avengersem, jakim jest Doktor Strange. Każdy z nich jest tak naprawdę bardzo przyziemnym bohaterem, a Strange spokojnie może walczyć o miano jednej z najpotężniejszych jednostek w świecie Marvel Cinematic Universe. Więc dlaczego u boku ze Spider-Manem potrzebowaliby oni pomocy dwóch pozostałych pajęczaków? I może to jest sposób na to, aby skupić się właśnie na naszej wersji Petera Parkera? Ned staje przeciwko Peterowi. Na początku tego roku w internecie pojawiła się informacja, że Ned, grany przez aktora Jacoba Batalona, stanie przeciwko swojemu przyjacielowi.
Dodatkowo mniej więcej w tym samym czasie udostępnił zdjęcie, które pokazuje, że stracił on sporo na wadze. Choć trailer nadal pokazuje Neda w jego poprzedniej formie, to spekulacja o tym, że Ned może przybrać jakąś wersję przeciwnika Spidermana, jest mocno prawdopodobna. I oczywiście mowa tutaj o nikim innym jak o Hobgoblinie. W komiksach właśnie Ned Leeds stał się Hobgoblinem po praniu mózgu i tutaj w No Way Home możemy dostać podobny scenariusz. Powraca oczywiście Green Goblin, który spokojnie mógłby namówić bądź zmusić najlepszego przyjaciela Spidermana do użycia środka Osborna, który zrobił z niego Green Goblina. Tak samo jak to było w przypadku jego syna, czyli Harry'ego Osborna, czy też jak zostało pokazane w filmie The Amazing Spider-Man 2. Dodatkowo, jeśli cały Sinister Six miałoby po zakończeniu Multiverse po prostu zniknąć, to właśnie Hobgoblin Neda spokojnie mógłby zostać na dłużej i co jakiś czas mieszać tam nie tylko w świecie Spidermana, ale też innych jak Venom czy Morbius. Szczególnie, że mamy już też potwierdzony film Kraven the Hunter, więc grupa przeciwników Spidermana po stronie Sony też ładnie rośnie. Spider-Man ostatnim członkiem Sinister Six. I czas przejść do najbardziej zwariowanej teorii, jeśli chodzi o No Way Home. Trailer zdradził nam pięciu członków grupy Sinister Six, tak więc brakuje nam jeszcze jednego. Mówi się, że będzie to Scorpion, co sugeruje scena po napisach Spider-Man Homecoming, jednak i Rhino z The Amazing Spider-Man też ma rację bytu. Jednak co jeśli ostatnim członkiem tego zespołu i będzie sam Spider-Man? Co jeśli na jeden film Peter Parker stanie po tej drugiej stronie? Zaklęcie nie poszło jak trzeba i Peter spokojnie mógłby obwiniać o to doktora Strange'a. W trailerze widzimy sceny walki pomiędzy nimi i co ważniejsze, tutaj w tym ujęciu Spider-Man trzyma prawdopodobnie międzywymiarowe więzienie, gdzie Doktor Strange będzie chciał zamknąć m.in. Octopusa, Electro i całą resztę. Kilku insiderów Marvela pisało o tym, że Norman Osborn, czyli Green Goblin, w tym filmie mocno namiesza w głowie Peterowi i to z jego pomocą będzie chciał pokonać Doktora, aby ten nie zamknął ich wszystkich w więzieniu i nie odesłał do swoich wymiarów, gdzie większość z nich nie żyje. Marvel pokazał, że nie idą już tak mocno według historii komiksów. Wzorują się, ale zmieniają wystarczająco dużo, abyśmy dostali po prostu niespodziewaną historię. Jeśli to rzeczywiście będzie ostatni film Spidermana w MCU, pomijając jeszcze jedno gościnne pojawienie się, to spokojnie mogą zrobić z niego przeciwnika Doktora, aby pod koniec filmu zmienić jego historię bardziej pod anti-hero, czyli dobry, jednak nie do końca, coś w stylu samego Venoma. Prawdopodobnie pojawi się on jeszcze w Doctor Strange in the Multiverse of Madness i kto wie, czy znowu nie przeciwko Strange'owi, jednak ta informacja o jego pojawieniu się nie została potwierdzona. Jedyne, co wiemy, to że umowa pomiędzy Sony a Marvelem pozwala jeszcze na jedno gościnne pojawienie się po No Way Home. Widok Spidermana po stronie Sinister Six i w walce z Doktorem choć przez kilka minut byłby wart każdej ceny.
I to by było na tyle z dzisiejszych teorii dotyczących filmu Spider-Man No Way Home. Jeśli chcecie, abyśmy zrobili kolejny taki film z kolejnymi teoriami, to oczywiście dajcie nam znać poniżej w komentarzach. A skoro już tam jesteście, to czy wy macie jakąś pokręconą teorię dotyczącą tego filmu? Oczywiście zapraszam was również na nasz Discord, gdzie możecie rozmawiać z wieloma osobami o superbohaterach i nie tylko. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.